Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Witam wszystkich, razem ze mną Michał Wampir Pasternak, świeżutko po face to face, znowu rozmawiamy. Siema.
Siema.
Ile to już wywiadów, co?
No drugi w przeciągu 2 dni.
Boże, mówię ogólnie.
Ogólnie to nie da się policzyć.
Nie da się policzyć. Ostatnio, wiesz co, szukałem naszego tego wywiadu na ławeczce, bo ktoś tam napisał komentarz pod...
Jak się zmieniło to na przestrzeni lat pewnie.
że coś tam, o, zaczęło się wszystko od tego. Nie, słuchajcie, to jest kłamstwo. Zaczęło się na pontonie w Bakałarzewie.
Tak, ten pamiętny wywiad, o którym zawsze wspominasz, to jest fakt.
Mamy? No, tak. Nie, właśnie jeszcze o innym wspominałem, ale dobra.
W nakładce on chyba był No dobrze.
Nie, na pontonie. Ale ja w ogóle się zastanawiałem, jak ja w tamtych czasach medialnych Michała namówiłem go, żeby on wszedł na ten ponton i mi udzielił wywiadu na pontonie.
I że się nie wywrócił i nie wpadł do wody, to jest dopiero coś.
No, to jest to. Zacznijmy od początku, bo tego jeszcze na tym kanale nie robiłeś. Komentarz do decyzji federacji a propos wyrzucenia Denisa Załęckiego z karty walk. No bo ciebie to dotyczyło najbardziej, no bo miałeś z nim się bić.
Ale to nie pierwszy raz, no zarówno Paweł Tyburski został usunięty przed walką na konferencji, no i teraz jest podobna sytuacja z Denisem. Uważam, że to jest dobra decyzja, która pokaże zawodnikom, że nie my jesteśmy najważniejsi. Kibice są częścią też tego wydarzenia i to jedną z większych, bo to oni wykupują dostęp do transmisji i federacja też ich szanuje. Dlatego my powinniśmy szanować również siebie i tym bardziej kibiców.
Wiedziałeś, znaczy tak się domyślałeś, że to się tak skończy po tym, jak po tej całej sytuacji, czy nie?
Nie, nie miałem zielonego pojęcia. Obudził mnie rano telefon i dopiero dowiedziałem się rano, że taka sytuacja będzie miała miejsce. Też fajnie, że federacja do mnie zadzwoniła, poinformowała mnie o wszystkim. Później dopiero zobaczyłem w internecie, że to już wszystko poszło tak medialnie i decyzja już jest klepnięta.
Co, telefon się pewnie wtedy grzał, co?
Znaczy nie to się grze. No dużo ludzi do mnie pisało, co teraz, a myślałem, że pytasz bardziej o to.
No o tym mówię, no. Taka metafora. Nie, o temperaturę komórki, no.
Nie.
<laughs>
Czy dużo osób, czy trener zaczął wydzwaniać i tak dalej. Nie, no każdy to przyjął tak na chłodno. Ja wykonałem jeden telefon do trenera, poinformowałem trenera i tam no, ludzie, wiesz, pytali, no ale ja też nie mogłem udzielać jakichkolwiek informacji. No, z kim walczę, potencjalny przeciwnik. Nagrałem jedną storkę, żeby się nikt nie przejmował, że federacja jest w trakcie szukania zawodnika, który zastąpi Denisa i tyle.
Ale tam potem się posypały, słuchaj, oferty. Ja widziałem, Paweł Tyburski nagrywał, że ludzie chcą, żeby on się bił. Myślałeś, że może to z nim organizacja cię zostawi?
Nie, ja w ogóle Mogę powiedzieć, że to, co mówiłem już wcześniej, że dużo zawodników chce jednak wejść do świata freakowych organizacji, tym bardziej do świata organizacji Fame, bo widziałem bardzo dużo zawodników, którzy zaoferowali swoje usługi tylko po to, żeby się ze mną zmierzyć.
Mhm.
To wiesz, no to też pokazuje, że Federacja Fame jest bardzo dużym graczem na naszym rynku. No dla mnie jest największym.
No tak, no i mam wrażenie, że powoli wracają też takie te czasy, no bo nie oszukujmy się, trochę wcześniej były tak trochę no nieciekawie i że znowu wraca to na taki, do tego miejsca, w którym było kiedyś, że wiesz, że fajnie jest tu zawalczyć, fajnie jest się pokazać.
No też cały czas jest to przypominane, przypomina to każdy, nawet wy, że zainteresowanie jest dużo większe tą galą, a na tej gali mamy mało osób, które wywodzą się z tego świata takiego typowo freakowego.
Tak.
Jest dużo typowych sportowców, którzy są gdzieś po tym swoim największym prime, ale zrozumieli, że zamykanie się na sali i robienie tylko treningu nie przyniesie nam tego, że będziemy mogli walczyć przed tak szeroką widownią.
No i słuchaj, i wybrali ci Załęckiego, tylko że Dawida, tam się wszystko zgadza, nawet pierwsza literka imienia, D. Załęcki. Zadowolony jesteś z takiego wyboru, jeżeli chodzi ogólnie o taki profil zawodnika?
Znaczy, wiesz, no, zadowolony jestem ogólnie, że federacja znalazła zawodnika i tym bardziej uważam, że skoro znaleźli Dawida, to jest to dobre zastępstwo.
Bardzo.
Nie narzekałem, tak jak wspominałem na face to face, nie kręciłem nosem, tylko brałem to, co jest i na tym się skupiam najbardziej.
Walka bardzo fajna, pogadaliście też sobie sympatycznie. Dawid w porządku mordeczka, co?
No tak, no, ja nie ukrywałem nigdy, że nie mam w stosunku do niego jakiejś niesympatii, a tym bardziej ja nawet nigdy nie ukrywałem, że postać Denisa jakoś bardzo mnie nie odrzuca i nigdy mu nie wytykałem tego, co wytykają mu prawie wszyscy, tylko po to, żeby wzbudzić zainteresowanie, bo wiedzą, że on ma krótki ląd, on się odpali i zaraz z tego zrobi się jakaś wojna medialna.
No i co, walka nie tylko o wygraną, walka też dalej no, o to prawo do wejścia do tego turnieju. Im jest bliżej tego turnieju, tym bardziej kusi, tym bardziej tak myślisz o tym, czy raczej totalnie jest inaczej?
Totalnie o tym nie myślę, totalnie tylko i wyłącznie skupiam się na swojej walce. Tak jak wspominałem wcześniej, jestem skupiony na jednej walce, nie na całym turnieju i pewnie jakoś na ten moment no, tak podchodzę do tego z dużą rezerwą.
Już Lizak <laughs> rozdaje sztabki złota na prawo i na lewo.
No jak Lizak zawalczy, to wtedy będzie mógł rozdawać. No na razie to rozdaje coś, co nie należy ani do niego, ani do mnie.
<laughs> Michał, a jak wygląda sprawa z King Kongiem? Bo on udzielił wczoraj wywiadu mojemu bratu.
Tak.
No i ja tam wyczuwam, że no nie do końca jest, nie wiem, wszystko okej. Czy jest wszystko okej?
Znaczy dla mnie jest okej. No nie wiem, może też Kamil podczas mówienia tego był zdenerwowany na mnie, ale nie wiem nawet o co i nie no, ja mam normalne podejście i nie wierzę w to, że on gdzieś ma tam jakąś ukrytą złość do mnie, tylko o to, że ja nagrywam swój projekt i w tym projekcie jest Bartek Szachta. No bo to by było trochę nieracjonalne z jego strony.
A powiedz mi, trener odzywał się a propos tej sytuacji, czy nie? Mówił coś?
Nie no, trener jak zacznie prostować tą sytuację, to <laughs> ani mi się to nie będzie opłacać, ani Kamilowi.
Michał, za 24 godziny pojedynek, duża walka, fajna walka. Czujesz już te wszystkie emocje, czy ty jesteś takim zawodnikiem, że raczej luz? Chociaż my ten oraz byliśmy u ciebie z Maćkiem Turskim, pamiętam, co robiliśmy tego IRL-a na kanale sportowym, to ja mam wrażenie, że ty to jesteś takim zawodnikiem, że część osób się stresuje, a po tobie to wszystko jakoś tak spływa, co?
Znaczy też może dobrze to próbuję rozładować i daję radę gdzieś te emocje, żeby one nie targały mną, nie działały. Bo ja próbuję ogólnie w życiu nie działać impulsywnie, tylko gdzieś to wszystko tłumić w sobie. Wiesz, no dzisiaj to mi nic nie da, że ja będę chodził nabuzowany.
Tak.
Ja dopiero jutro mam wypalić i jutro mają być ognie. A nie dzisiaj.
O, jak odpalicie, co we dwóch?
A nie dzisiaj.
No. Liczę, że bardziej odpalicie niż na tym media treningu.
Zobaczymy.
Może będzie, słuchajcie, kickboxing kołobrzeski, ale żeby się dowiedzieć, kupcie pay-per-view famemma.tv.
Oby nie.
Michał Wampir Pasternak, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Korzystając z okazji, chciałbym podziękować sponsorom. Firma Tom Trans, Outlook, Środowisko Miejskie, Widzisz Wszystko, Restauracja Antresola i MGN Najlepsze Suple.
Ta w Kielcach.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, trzymaj się, Michał.